Witam, dzisiaj otworzę drugą puszkę FIFA World Cup Qatar 2022, 24 karty, dwie karty limitowane i jedna karta coin. A w następnym odcinku, bo myślę, że już mam troszeczkę powtórek, zrobię konkurs do wygrania. Będą też jakaś limitka na pewno, bo już mam powtórki i jakieś karty bazowe i też na pewno specjalne, bo są już powtórki. I tu chyba, tu znowu, ja nie wiem, kolejna puszka, nie wiem, czy w puszkach są te same, tylko te same limitki, Bednarek i z Hiszpanii Gavi. Tutaj ostatnio też otworzyłam poza, to miałam też, był Bednarek, był Akanji. Wszędzie tego Bednarka dają. No trudno. No to trzy saszetki. Zobaczymy, co się trafi. Tu mamy, co mamy? Ekwador, Australia, Serbia, Australia, Peru. Kartą specjalną jest Game Changer. Tu mamy Pasalic i Goal Machine i to. I logo Kamerunu. Hiszpania, Maroko. Tu mamy Lima, Musah z Ekwadoru. O, legenda. Cristiano Ronaldo. No, nieźle. Power z Ekwadoru i fans Cavani. No to ostatnia. Portugalia, Brazylia, Kamerun, Iran, Peru, Power de Paul, fans z Holandii i fans z Australii. To szybciutkie podsumowanie, ile mam? 3, 4, 5, 6, 7 specjalnych. I ta chyba będzie tutaj legenda. Jeszcze tylko szybciutko sprawdzę. Tak, bo to jest World, czyli 1 na 5 paczuszek. Ich jest 18 sztuk. To chyba mam trzecią jak na razie. Tak mi się wydaje. Nie, to mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 specjalnych. Do następnego.